Cześć, ja jestem Weronika i w dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam książkę Ilony Andrews Płoń dla mnie. Jest to całkiem nowa seria małżeństwa piszącego pod pseudonimem Ilona Andrews, twórców serii o Kate Daniels, które jest bardzo popularnym urban fantasy. Jest to urban fantasy, ale gdzie mamy tylko magów. Mamy ludzi posługujących się magią i okej, część z nich jest w jakiś tam sposób wypaczona przez tą magię, ale głównie mamy tutaj ludzi, którzy mają moc. Nevada Baylor, prywatny detektyw, zostaje przymuszona właściwie do doprowadzenia Adama Pierce'a, który włada magią ognia, do swojej rodziny. Jest on niebezpieczny i oskarżony o napad na bank i o śmierć jednej osoby. Nevadzie się to nie uśmiecha, ale żeby ratować rodzinę przed głodem i utratą ich firmy, musi podjąć to niebezpieczne wyzwanie. W międzyczasie okazuje się, że śladem Pierce'a podąża drugi niebezpieczny mężczyzna, czyli szalony Ragen, były wojskowy, który posiada ogromną moc. Obaj są dla Nevady śmiertelnym zagrożeniem, a ona wbrew rozsądkowi, zamiast jakby uciec, to pakuje się w tą sprawę jeszcze bardziej. W połowie XIX wieku w tym świecie wynaleziono serum, które wydobywało z ludzi talenty magiczne. No i najpierw wszyscy raczyli się tym serum jak się tylko da, później jakby tego zakazano, natomiast ta moc już została w nich wydobyta i moc, jaką się posiada, jest wskaźnikiem statusu danej osoby. Dlatego też powstały rody magiczne, które jakby krzyżowały się między sobą, wiecie, osoby o ogromnej mocy wchodziły ze sobą w małżeństwa, żeby ich potomkowie byli jeszcze silniejsi. Więc mamy tutaj rody magiczne, które kontrolują właściwie wszystko. Politykę, korporacje i po prostu, tak jak u nas pieniądze i kontakty, tak w tym świecie moc jest wyznacznikiem statusu. Bohaterowie. Nevada Baylor, 25-latka, która prowadzi agencję detektywistyczną. Jej magia wykrywa kłamstwa, ale nikt spoza rodziny nie wie, że ją posiada. Ogólnie wszyscy myślą, że po prostu nie ma magii. Adam Pierce, czarodziej o klasie Magnusa, czyli tej najwyższej, władający ogniem i który jest bogaty, rozpuszczony, niepokorny, przystojny oczywiście, i odciął się od swojej rodziny i założył gang motocyklowy. Szalony Ragen, również klasa Magnusa, telekineta, który ma ogromną moc i posługuje się nią z zimną kalkulacją i bez zahamowań.
Lekki styl, prosty, wartka akcja, zabawne dialogi i takie zderzenie twardych i silnych mężczyzn z ciepłą rodziną Nevady Baylor. Nie jestem fanką romansów w stylu wiem, że jest socjopatą, ale i tak mnie pociąga. A właściwie tak wyglądają tutaj relacje głównych bohaterów. Mamy dwóch przystojniaków, którzy są bogaci, mają ogromną moc i biorą co chcą. Do tego zachowują się jak socjopaci, zabijają z zimną krwią i wykorzystują ludzi. No ale są przystojni, a do tego od czasu do czasu jeden z nich popełni dobry uczynek. I teraz zastanawiałam się nad tym, czytając ostatnio inne urban fantasy. Dosyć często bohaterowie w książkach fantastycznych zabijają. I jest to tak trochę normalizowane. Mamy zabójców, którzy są głównymi bohaterami, najemników, walki na miecze i oni tam się sieką, zabijają, żeby nie zostać zabitym. I to jest jakby... I oni nie są źli, nie są przedstawieni jako źli, więc możemy z nimi sympatyzować. Ale tutaj Nevada sama nam ich określa jako złych. Mówi, że oni zabijają, że ona nie może się z nimi wiązać, że to są źli ludzie, że nie można wchodzić w związek z kimś, kogo nie obchodzi ludzkie życie. A jednocześnie cały czas fantazuje o klacie jednego z nich. I to jest dla mnie takie nie do przeskoczenia. No bo ja wiem, że jest to takiego typu literatura, że naprawdę z tą śmiercią, ta śmierć jest tam taka bardzo zmarginalizowana, taka nieważna, że okej, no zabijają, no i co, nie? Jakby <laughs> taka literatura, tak to trochę wygląda. Natomiast tutaj Nevada sama nam rozkminia na ten temat, że ona nie powinna, ale ma taką fajną klatę, więc jakby to mi przeszkadzało. Sama atmosfera wytworzona przez główną bohaterkę. Druga rzecz to opisy wyglądu tych mężczyzn. Ja rozumiem, że można raz czy dwa napisać o wyglądzie, ale rozpływanie się nad klatami co kilka stron męskimi, nagimi torsami, no to jest ponad <laughs> moje siły. I przytoczę wam jeden fragment, chociaż przyznam, że jest to dosyć długi fragment. Zdejmij koszulę. W życiu bym nie pomyślała, że powiem to do plagi Meksyku. Szalony Rogan, a ja Ragen cały czas mówię. Szalony Rogan zdjął posłusznie koszulę, a ja ze wszystkich sił starałam się nie gapić jak sroka w gnat. Pod śniadą skórą falowały mięśnie. Nie był ode mnie ciemniejszy, ale ja opalałam się na złoto, a on w tonacji głębszego brązu. Miał doskonałe proporcje, szerokie barki przechodziły w muskularną klatkę piersiową i niżej zwężały się w płaszczyznę twardego brzucha. Określenia przystojny czy wysportowany nie oddawały jego wyglądu. Wysportowani mogli być atleci czy tancerze. Jego ciało mogło z powodzeniem należeć do człowieka z innej epoki. Kogoś, kto z bezlitosną zaciekłością machał wielkim mieczem w obronie swoich ziem i gnał przez pole na spotkanie szeregu wrogich wojowników.
W układzie ukształtowanych z mięśni ramion kryła się zabójcza sprawność. Nie zdawałam sobie do końca sprawy, jaki jest potężny. Krój garniturów maskował kontury sylwetki, zacierając proporcje i upodabniając go do zwyczajnego człowieka. Teraz, gdy siedział w kuchni na krześle, które niknęło przy jego gabarytach, nie sposób było to zignorować. Emanująca z tego ciała czysta fizyczna siła przytłaczała. Mógłby mnie z łatwością zgnieść w uścisku, ale nie przeszkadzało mi to. Mogłabym tak gapić się na niego przez całą noc, bez snu, bez odpoczynku. Siedziałabym tak i siedziała i tylko na niego patrzyła. A gdybym się już wystarczająco napatrzyła, rzuciłabym w diabły ostrożność, wyciągnęła rękę i przesunęła dłonią po tych potężnych mięśniach. Poczuła pod palcami tę siłę w barkach, całowałabym i to byłoby na tyle. Pod tym męskim, surowym pięknem kryło się okrucieństwo, bezwzględność, która pozwala raz po raz dźgać bezbronnego człowieka nożem i nie wzdragać się, gdy ostrze ociera się o kość. To zimno mnie przerażało. Szalony Rogan w przeciwieństwie do większości ludzi rzadko kłamał. Trudno powiedzieć, czy to wynikało ze świadomości, że mogę go na tym przyłapać, czy po prostu tak już miał. Kiedy mówił, że kogoś zabije, dokładnie to zamierzał uczynić. Nie obiecywał, nie groził, tylko stwierdzał fakt. A gdy czegoś chciał, robił wszystko, żeby osiągnąć cel. Także tak mniej więcej wyglądają te relacje w tej książce, przy czym ten drugi jest jakby jeszcze bardziej taki narcystyczny. Poza tym w książce mamy też kilka erotycznych fragmentów. No i rzecz, która stoi w totalnym kontraście do tego wszystkiego, to jest rodzina Nevady. Rodzina Nevady jest cudna, bo rodzina Nevady jest bardzo ciepła i jest to też w kontrze do tych rodów, którym zależy tylko na mocy, na to, żeby być silniejszym, żeby mieć lepsze wpływy, większe. Natomiast rodzina Nevady jest taka no, bardzo ze sobą zżyta i dosyć zabawna. Jej babcia jest, nie wiem, mechanikiem od bojowych samochodów. Jej mama jest byłą wojskową i ogólnie ma też liczną rodzinę, jeżeli chodzi o rodzeństwo i kuzynostwo. Także mamy tam takie komediowe wstawki z tą rodziną, przy czym babcia jest sprośna. Ja nie wiem, dlaczego babcie w książkach są zazwyczaj sprośne. <laughs> Tak mam wrażenie, że czytałam ostatnio dużo książek, w których babcie są sprośne. Czy wasze babcie też są sprośne? Podsumowując, świat mi się podobał. Te rody, które walczą ze sobą o wpływy, żeby mieć tylko większą moc i właściwie miłości to tam takiej rodzinnej jest niewiele. Znowu w kontrze rodzina Nevady, która jest taka czuła i zżyta ze sobą. To było bardzo fajne. I ogólnie świat, w którym ludzie odkryli jakiś sposób, żeby sobie moce magiczne jakby wydobyć z siebie, też jest fajny. Romans jest nie w moim stylu, ale głównie przez to, jak pokazuje go sama Nevada, że oni są tacy źli, a ona jednak coś ją ciągnie do nich, ale przecież jak można zabić człowieka? Jakby sama nadaje temu taki silny wyraz nie, jak się nazywa? Inappropriate? Niewłaściwości, że to jest niewłaściwe zachowanie. Dużo opisów wyglądu tych mężczyzn i zachwycanie się ich walorami niekoniecznie też jest w moim guście. Sama fabuła, śledztwo prowadzone przez Nevadę spoko i to, jak to tam się później rozwiązało. Plot twist na końcu spoczko, spoczko. No i powiem Wam, że będę czytać dalej, bo mam wrażenie, że jeden z tych bohaterów zacznie się troszeczkę zmieniać, stanie się łagodniejszy dla niej. Chociaż mnie triggeruje strasznie takie myślenie, że może się zmieni dla mnie. <laughs> No i tak jak zawsze, jeżeli nie przeszkadza Wam to, co mi przeszkadzało, to czytajcie śmiało, bo jeżeli chodzi o tą warstwę fantastyczną, to jest spoko. Dla mnie waga jakby plusów i minusów sprawia, że książka jest raczej tak, no, w takim średnim poziomie. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.